Ja jestem reżyserką, a moje dzieci są aktorami w mediach społecznościowych. Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Boni Media i zapraszam Was do kolejnego odcinka podcastu, w którym pochylę się nad tymi słowami. Uwaga, na szczęście nie moimi. Słuchajcie, <laughs> nie wiem, no w sumie dziękuję Bogu, Wszechświatowi, wszystkim planetom i układom, retrogradacji Merkurego, że nigdy nie dane było mi powiedzieć takich słów, bo to są naprawdę bardzo mocne słowa, to po pierwsze, a po drugie, według mnie bardzo niefortunne. I to tak lekko mówiąc. Nie będę się tu absolutnie odnosić personalnie, o kim mowa. Nie będę mówić, kto dokładnie powiedział te słowa, jaka mama, jaka twórczyni w mediach społecznościowych, w ogóle w internecie, ponieważ ta twórczyni jest bardzo aktywną użytkowniczką YouTube'a, która faktycznie to udostępnia praktycznie każdą najmniejszą rzecz ze swojego życia, chociaż nadal uważam, że to nie jest 24 godziny na dobę, chociaż w przypadku jej filmów na YouTubie śmiem twierdzić, że 20 godzin, no to może tak nawet być, że tyle właśnie przedstawia w sieci. Ale do brzegu. Dziękuję, że ja nie powiedziałam takich słów. Opatrzności aniołowi stróżowi, już nawet nie wiem komu. Nie powiedziałam, chociaż w mediach społecznościowych byłam mamą, która publikowała za dużo w pewnym momencie. Uważam, że waga dziecka, godzina urodzenia i data urodzenia to są rzeczy, które warto byłoby jednak zachować dla siebie i nie wpuszczać w przestrzeń mediów społecznościowych. I ktoś powie, o, czym tam się przejmujesz, kto tam patrzy na to i tak dalej, ale gdybym była po raz kolejny mamą, to wiem, że nie wstawiłabym tej wagi, tej daty urodzenia i tej godziny i tych fragmentów, którymi dzieliłam się z odbiorcami w mediach społecznościowych, bo to już nawet nie ze znajomymi czy z rodziną, dlatego że jakby w mediach społecznościowych obserwujecie więcej niż rodzina i znajomi, nawet jeśli masz ten profil zamknięty, mocno prywatny, to dalej przypominam, że udostępniając w mediach społecznościowych zdjęcie, ono przestaje być twoje. Ja wiem, że to nie tylko o media społecznościowe chodzi i nawet jeśli ja w tym momencie płacę za subskrypcję w przestrzeni Google, która pozwala mi, żeby zdjęcia, które są w aparacie mojego telefonu, przenosiły się do tej chmury, to one są w tej chmurze dostępne dla, no nie powiem, że dla każdego, no ale na pewno dla twórców tej przestrzeni. Także prywatność w sieci to jest w ogóle temat rzeka, ale Ta kobieta, która publikuje te wszystkie rzeczy ze swojego życia, faktycznie jest tego dużo, powiedziała te słowa, że ona jest reżyserem, a jej dzieci są aktorami. I jeszcze raz wracając do mojej historii, tak jak mówię, udzielałam się w mediach społecznościowych, jeśli chodzi o publikowanie wizerunku swoich dzieci, bardziej niż mniej. Ale i tak nie chcę się usprawiedliwiać. Uważam mimo wszystko, że nie popełniłam aż tak drastycznych błędów, jakie mogłabym popełnić. I nie robiłam rzeczy, które mogłyby na większą skalę zaszkodzić moim dzieciom. I za to nadal będę powtarzać, jestem wdzięczna tej opatrzności, która nade mną czuwała w danym momencie. Dlatego jestem zdziwiona do tej pory, że moja córka w pierwszej klasie w szkole stacjonarnej od jej koleżanek z klasy usłyszała, że a, zobacz, co twoja mama tworzy w sieci, bo to takie śmieszne, takie zabawne i pokazuje, jak w ogóle jesteście bez ubrań, jak się kąpiecie, ty i twój brat, i ojeny, jesteście bez niczego i ha, ha, ha i hi, hi, hi. Ja, słuchajcie, w tym momencie przewertowałam swoje media społecznościowe pod kątem również tego, co zostało zarchiwizowane i faktycznie zdjęcie moich dzieci odwróconych bokiem, w sensie odwróconych, no stojących bokiem, brodzących w wodzie po kostki, gdzie moja córka była ubrana w jakiś taki luźny t-shirt i bardzo krótkie spodenki, już nawet nie pamiętam, ile miała wtedy lat, a mój syn wtedy malutki w pieluszce był. Faktycznie takie zdjęcie było. Czy dzisiaj bym takie zdjęcie wstawiła? Tak. Nadal uważam, że tak, bo ich twarzy nie było widać. To był jakiś fragment z życia, okraszony jakimś tekstem, który tak naprawdę dla mnie był ważniejszy niż to zdjęcie. To zdjęcie było dodatkowo do tego tekstu, oczywiście mówiące trochę o tym moim macierzyństwie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast czy dzisiaj bym wstawiła to zdjęcie? Tak, wstawiłabym. Może trochę w innym kadrze, ale nadal bym wstawiła, bo uważam, że to nadal nie jest pierwsza kąpiel mojego dziecka, gdzie widać praktycznie wszystko, bo ta kąpiel jest w małej ilości wody i w ogóle pierwszy ząbek i pierwsze coś tam. Takich rzeczy nie udostępniałam. Te pierwsze momenty były zachowane dla mnie. Te pierwsze momenty były zapisane i są zapisane w galerii zdjęć. Te pierwsze momenty są niestety w chmurze Google. Te pierwsze momenty są wywołane w zdjęciach i wsadzone do albumu, gdzie nie widzi tego każdy, kto wchodzi do nas do domu, gdy nas odwiedza. To są te pierwsze momenty dla nas. Chcemy zachować jakąś prywatność, więc to są te pierwsze momenty dla nas. Więc byłam zdziwiona, gdy ona to usłyszała. Po pierwsze, że w ogóle koleżanki w pierwszej klasie zajmują się takimi rzeczami, bo umówmy się, to jednak nie one, a wpływ rodziców ma miejsce tutaj i takie teksty w tym momencie dzieją się poprzez to, w jaki sposób rodzice rozmawiają ze swoimi dziećmi. To po pierwsze.
A po drugie najważniejsze, jak zwykle zasada, że w swoim oku źdźbła absolutnie nie widzę, ale w czyimś belkę, no to oczywiście, że zobaczę, ma miejsce, bo ja abstrahuję od tego, że to było dobre miejsce i pole do tego, żeby porozmawiać z moją córką o mediach społecznościowych, o tym, co ja tworzę, co ja udostępniam, o tym, jaka jest moja historia, więc ja z moją córką porozmawiałam na ten temat. Po drugie, pokazałam jej, jak moje media społecznościowe wyglądają, chociaż one w większości i tak wiedzą, jak moje media społecznościowe wyglądają, bo tak naprawdę są pierwszymi odbiorcami moich filmów na YouTubie. Bo zawsze im powtarzam, że pamiętajcie, żeby subskrybować w przyszłości kanał Mamusi. Nie zapomnijcie o tym nigdy. Także one wiedzą więcej niż mnie i to jest raz. Dwa. Dla mnie był to szok, że moja córka w ogóle o czymś takim musi słuchać w pierwszej klasie od koleżanek, no ale taki jest świat. I postawiłam się bardziej w roli przygotowania jej na to, że tak się może w życiu w ogóle wydarzyć, że ktoś ci powie i będzie się śmiał w ogóle z tego, co ty tworzysz w mediach społecznościowych i jakby to jest wpisane w kanwę wszystkiego, co robimy w życiu. Wszystkie nasze decyzje, jeśli znajdzie się ktoś, kto lubi patrzeć z boku na kogoś i co chwilę komentować i zajmować się cudzym życiem i mówić, że to dobrze, a tamto źle, będzie również i nasze życie, czy my się bardziej, czy mniej udzielamy w mediach społecznościowych, brane na tapetę czy na tapet, jak tam chcemy, i weryfikowane pod kątem tego, czy to się komuś podoba, czy nie i w związku z tym, czy ten ktoś powinien to tworzyć, czy też nie. Natomiast ja bardzo szybko potrafiłam znaleźć rodziców tych koleżanek w ówczesnej klasie Kaliny i zdjęcia nie wszystkich, ale niektórych dziewczynek, które też nie były jakieś piękne, w sensie takim też warto by było, żeby były prywatne. Na przykład dziewczynka siedząca i brodząca w wiadrze z wodą, tak? W jakimś tam stroju kąpielowym. No ja uważam, że tutaj no w sumie nie byłoby problemu. No jak ktoś chce, to niech wstawia nawet takie rzeczy, okej, jakby nie mam z tym kłopotu. No ale jeśli jest mówione, że moje dziecko ma spojrzeć na moje media społecznościowe, bo ha, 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 hi, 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 jest tego za dużo i jeszcze jesteście roznegliżowani, gdzie to nie ma absolutnie miejsca. Tymczasem ta dziewczynka, jedna z drugą, widnieje u swoich rodziców w mediach społecznościowych w różnych pozach i w różnych formach, no to może najpierw zajrzyjmy do siebie, a potem zacznijmy komentować czyjeś działania. I teraz tak, ja zajrzałam do siebie, dlatego komentuję czyjeś <laughs> działania i dlatego powstaje ten film, ponieważ słowa, które właśnie na początku przytoczyłam, naprawdę padły. I jedna z twórczyń w mediach społecznościowych naprawdę powiedziała, że jest reżyserką, a jej dzieci są aktorami. I jeśli ktokolwiek chciałby się zidentyfikować z tym sposobem myślenia, tak, to chciałabym zwrócić uwagę na to, aby zastanowić się, Nad tym, co reżyserujemy. Czy jest to fikcja, czy też nie. Czy jest to oparte na tak zwanych faktach autentycznych, których absolutnie nie ma. I proszę mi tu nie pisać, nie ma faktów autentycznych, ja wiem, ja to używam, wiecie w jakiej formie. Prześmiewczej, w sensie może nie prześmiewczej, żartobliwej. Więc czy my reżyserujemy fakty i to naprawdę ma miejsce, czy my reżyserujemy fikcję? Bo to jest bardzo ważne, żeby nie tworzyć fikcji na swój temat i na temat swojego życia, bo potem możemy się zdziwić, kiedy będzie ta fikcja weryfikowana i nasze słowa będą weryfikowane pod kątem pewnych rzeczy, które udostępniamy w mediach społecznościowych. To jest po pierwsze, a po drugie, jeśli ktoś traktuje swoje dzieci jako aktorów w mediach społecznościowych, to już w ogóle abstrahuję, że włos mi się jeży na głowie, bo nie powiem gdzie jeszcze indziej, że w ogóle jestem w stanie pomyśleć o swoich dzieciach jako o aktorach w moim filmie. Ale druga sprawa bardzo ważna jest taka, <laughs> znaczy bardzo ważna, taka, która mi przyszła na myśl, żeby zastanowić się nad tym, że jak reżyser wypuszcza film i grają w nim aktorzy, to ci aktorzy przechodzą przez krytykę filmową. Jak zagrali, jacy byli, jak się pokazali, jak się popisali swoimi umiejętnościami albo nie. Oni przechodzą przez tę krytykę filmową i tą krytyką, w cudzysłowie nazwijmy to filmową, jest w mediach społecznościowych krytyka, na którą dzieci bardzo często w większości w ogóle nie są absolutnie gotowe. Przepraszam, uderzyłam w mikrofon. Halo, halo, słychać mnie? Nie są absolutnie te dzieci gotowe na tę krytykę. Nie są przygotowane absolutnie. A mówienie o tym, że ja jestem reżyserem, a moje dzieci są aktorami, więc nic wam do tego, my po prostu sobie tu filmy tworzymy, to jest takie, a czy na pewno zadbałaś jako mama w tym przypadku, ale w ogóle, czy zadbałeś jako rodzic o to, żeby te dzieci były ochronione? Bo jak słyszeliście tę opowieść o tym, z czym spotkała się moja córka, to to było też pole do tego, żeby, no niestety wcześnie dosyć jak dla mnie, no ale widocznie tak miało być, wprowadzić ją w ten świat odbierania krytyki i odbierania różnego rodzaju wyzwań od strony innych osób i nazwijmy to dosadnie hejtu od strony innych osób, że udzielasz się bardziej niż mniej w mediach społecznościowych. Ale to dotyczy, wiecie, bardzo wielu rzeczy, bo są kobiety, które są twórczyniami na przykład książek erotycznych i są naprawdę fantastycznymi autorkami i w ogóle mają fajne te książki. I te książki są popularne i mają gro odbiorców, ale bardzo często one piszą pod pseudonimem. Dlaczego? Bo gdyby ich dzieci w szkole dowiedziały się, w zasadzie ich rówieśnicy dowiedzieli się, że mama tej osoby pisze takie rzeczy, wyobraźcie sobie, co by się działo. I te kobiety, wiedząc, że w tym momencie one nie chcą, żeby te dzieci to przeżywały, no, żeby były przezywane przez inne dzieci, one piszą pod pseudonimem. A w momencie, gdy wychylają się, one wiedzą, mam nadzieję i chciałabym, żeby tak było, że dzieci są gotowe na tę krytykę. Że dzieci są gotowe na to, że odbiór może być różny. Na to trzeba przygotować. Po pierwsze, uważam, że nie należy publikować aż tak dużo ze swojego życia. To jest pierwsza sprawa. Natomiast druga sprawa jest taka, że jeśli już publikujesz nawet nie tak dużo ze swojego życia, to nadal komuś to się może nie spodobać. Ktoś może uznać, że to dla niego za dużo. Ktoś może uznać to za nieodpowiednie. Dla kogoś może być to problemem, że w ogóle się wypowiadasz w mediach społecznościowych. I w momencie, gdy jesteś odpowiedzialnym rodzicem, już nie powiem, że tylko rodzicem, albo aż rodzicem, ale odpowiedzialnym rodzicem, to warto rozmawiać ze swoimi dziećmi właśnie o tym, że no świat jest różny i nie zawsze będzie cukierkowo i nie zawsze każdy nas odbierze na zasadzie, że wszystkim się będzie wszystko podobać. I wtedy należy porozmawiać z dziećmi na temat tego, że jest krytyka i jest negatywna ocena i co wtedy robić i do kogo się zwrócić i jak zareagować i jak o tym myśleć i jakie działania podjąć i czy robić swoje, czy zweryfikować i dlaczego. Zweryfikować najczęściej wtedy, gdy mówi ci to osoba, która jest w miejscu, w którym ty też chcesz być. W sensie jest to jakiś dla ciebie wewnętrzny autorytet w jakiś sposób. I on ci mówi, słuchaj, podążasz złą ścieżką. A ty wiesz, że to jest osoba, która naprawdę zna się na rzeczy i zastanawiasz się, może faktycznie, kurczę, trzeba coś zweryfikować, ale nie jest to przypadkowy Kowalski, nie umniejszając Kowalskim w tym kraju, który ma w zdjęciu profilowym kotka i myszkę i który pisze ci, żeś głupi jak but. I ty się zastanawiasz, czy on ma rację. Nie, absolutnie, to nie tędy droga. Także jak już chcemy być tymi reżyserami w mediach społecznościowych, bo wiem, że wiele osób pretenduje do tego, żeby wyreżyserować swoje media społecznościowe. Choć uważam, że to w pewnym momencie może być bardziej złe niż dobre dla nas w ogóle jako twórców, to należy mocno się zastanowić, co my chcemy reżyserować w tych mediach społecznościowych, w jakim kierunku to ma pójść, jak to ma wyglądać i czy to będzie fikcja, czy to będzie dramat, czy to będą fakty. I jeśli to są fakty, to one nie muszą polegać na tym, że wszystko z naszego życia jest wynoszone do przestrzeni mediów społecznościowych.
Po drugie, jeśli chcemy, żeby aktorzy jacyś występowali w tych naszych mediach społecznościowych i niestety są to dzieci, i zdjęcia robione dzieciom w każdej pozycji, w każdej pozie, w każdym miesiącu, w każdej wadze, w każdym coś tam, a to z ząbkiem, a bez ząbka, a to to, a to tamto, to pamiętajmy, że ten aktor w filmie, tak jak mówiłam, jest przepuszczany przez masę krytyków filmowych i przez masę odbiorców filmów, którzy nie są krytykami filmowymi, ale są strony takie jak Filmweb i nie tylko, gdzie ktoś wypowiada się na temat swoich przemyśleń o tym filmie i mówi, że ten aktor jest kołkiem totalnym. I to może paść na temat twoich dzieci w tej reżyserii, jeśli chodzi o media społecznościowe, że to dziecko, bo już nawet nie chcę przytaczać, co na temat dzieci może być napisane. I trzeba przygotować dzieci na to, jak mają to odbierać. <laughs> Teraz słuchajcie, pomyślałam sobie o takim dwumiesięcznym czy trzymiesięcznym dziecku, które leży na łóżku. Z boku jest ułożona trójka czy tam dwójka z pieluch. No i teraz przygotowujemy to dziecko pod kątem, no, przy późniejszego hejtu. Także słuchaj, słuchaj, teraz wyobrażam sobie taką mamę czy tatę, słuchaj. Teraz pogadamy o hejcie w internecie. Można taką rozmowę odbyć. Nie wiem, może to nawet będzie miało ręce i nogi, ale bardziej mam na myśli, że w momencie, gdy my udzielamy się z tym naszym dzieckiem w mediach społecznościowych i ono jest bardzo małe, no to ja mam w ogóle taką teorię na temat memów, że one są mniej toksyczne i mniej problematyczne niż komentarze, które padną na temat dzieci w mediach społecznościowych. I później to, co się dzieje poza siecią, jak te dzieci są wystawione na 1 do 1 i zweryfikowane jest, że a, to ty, to twoja mama wstawiała takie zdjęcie, jak cię trzymała na ramionach, a ty w ogóle wyglądałeś jak jakiś, nie wiem kto, jak jakiś minionek, ha, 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 hi, hi, hi. Memy to tam jeszcze pół biedy, chociaż wiem, że memy też są problemem i w momencie, gdy jakieś dziecko występuje właśnie w różnych pozycjach w mediach społecznościowych u swojej mamy czy taty, no i są te zdjęcia przerabiane na memy, to też jest trudne, to też nie jest łatwe, ale no właśnie, jeśli już udostępniamy te zdjęcia w większej niż w mniejszej ilości, czy filmiki, to musimy mieć na uwadze, żeby to dziecko przygotować na potem, jak może być to odebrane, no i żeby to dziecko umiało zareagować i umiało powiedzieć też, tak jak ja usłyszałam od swojej córki, mamo, koleżanki powiedziały mi, że. I to jest pełne zaufanie do rodzica. I zauważcie, że to się może przytrafić osobie takiej jak ja, która naprawdę nie udzielała się z każdym fragmentem ze swojego macierzyńskiego życia.
I to się może przytrafić osobie, która wstawia o wiele więcej, o wiele bardziej nieprzemyślanych, nazwijmy to, treści w mediach społecznościowych. Żeby to też mocno wybrzmiało. Uważam, że za duża ekspozycja dzieci w mediach społecznościowych jest absolutnie niepotrzebna. Uważam, że problem sharentingu w tym roku 2025, w sensie nie, że w tym tylko, ale do tego 2025 roku jest jeszcze bardziej większym problemem niż był on rok temu. Dlatego mniej dzieci w internecie, im mniej, tym lepiej. A jeśli już nawet na tę małą skalę, to przygotujmy je na to, co się może później wydarzyć i że mogą być, bądźmy takimi rodzicami, gdzie dziecko nie widzi między sobą a rodzicem telefonu, że jak ono coś powie, to się odbije od telefonu, tylko że ono może nam zaufać i powiedzieć mamo, ewentualnie nawet może nam powiedzieć mamo, a może byś tyle nie publikowała, a może byś się nie odzywała, a może byś tego nie zrobiła. I my wtedy powiemy, dlaczego ewentualnie to jednak zrobimy i to będzie naprawdę mądry powód i inteligentny, albo zweryfikujemy to, czy faktycznie idziemy w dobrą stronę, bo dziecko nas prosi o coś, bo ma trudności z tym, że jest to odbierane w jakiś sposób. Trzymam kciuki za Wasze mądre decyzje. Mam nadzieję, że po tym filmie choć jedna osoba zweryfikuje swoje działania pod kątem tego, co udostępnia w mediach społecznościowych, w szczególności jeśli chodzi o nasze dzieci. No i co? Do usłyszenia w następnych odcinkach. A no i oczywiście jeszcze zapomniałam powiedzieć o ważnej rzeczy, że jeśli w jakikolwiek sposób rezonuje z Wami to, o czym mówię, to nie zapomnijcie, jak już nie chcecie subskrybować, bo to za dużo, to chociaż zostawić łapkę w górze. Ja wiem, że często w moich filmach jest tak wiele aspektów, że tu się zgadzam, tam się nie zgadzam, więc w sumie nie zostawię tej łapki. Ale jak w większości się zgadzasz, to łapkę warto zostawić. A jak się nie zgadzasz w większości, to wiadomo, nie ma co tego słuchać w ogóle. Niemniej dalej zachęcam do subskrybowania i dalej zachęcam do tego, żeby zaglądać w opis odcinka. Tymczasem raz jeszcze żegnam się z Wami i do usłyszenia w następnych nagraniach.